I Ancel, no nie? To tu tak, to coś tu nie pykło im, że tego. A tu na pierwszym, no tak ten wysoki parter, pierwsze te okno to było moje okno, ostatnia moja <laughs> sala żołnierska.
Teraz skręć w prawo.
Tam po lewej był sztab.
Ale te budynki to słuchaj, zostały od nowa wybudowane, czy zostały odremontowane?
Nie, odremontowane. To są poniemieckie budynki,
Aha.
Ale jakie ładne, zobacz.
poniemieckie koszary.
Ładnie to zrobili.
No i zobaczcie teraz nad tymi wejściami, jaki jest, takie są te
Dwóch osiedle.
A, no.
rzeźby, no nie?
Rozpocznij nagrywanie
No.
To tam mieszkanie ten
wideo awaryjnego.
No, jak zobaczcie, jak pięknie, bo tu altyleria była.
pisze.
Zawróć, jeżeli to możliwe.
No i tu mieliśmy, tu wejście było na jednostkę, na pierwszym piętrze była moja kompania.
Ale ładne to osiedle.
Tu jeszcze poczta kiedyś była, tu było SW. No. Tu był taki trenażer do rakiet, taki, tu zrobię.
Ale to też już chyba dawno to odremontowane, bo kuźwa już zaczyna się sypać.
No. No.
Zakończono nagrywanie.
Balkony, najgorzej balkony, kuźwa.
No. No.
Ale słuchajcie, osiedle takie fajne, bo generalnie rzecz biorąc
No.
Taka wieżyczka na górze.
są to mieszkania pewnie
A to była kuchnia i stołówka.
Tutaj?
Tak.
A ta wieża to co to jest?
No taka sygnaturka była, no nie? Taka sygnaturka tego. Trochę tu było inaczej, bo tylko było wejście, tu z tyłu było wejście na kuchnię, a tu było wejście na środku, na ten i piętrowa była, piętrowa tak, stołówka, no nie?
Po 200 metrach zawróć.
Na piętrach.
Ale to potężna jednostka osiedla,
No.
Powiem, że piękna, to już ładnie
nie? Ładnie to
No.
wygląda.
wygląda i tak fajnie, fajnie, wiesz, z boku położone, pod lasem.
No.
Podejrzewam, że też mieszkanka takie.
No. Tu też, tu wszystko garaże były, no tu też są powyburzane już. Tu nie widać, ale tu jest piękny, tu jest ten pałac Paulinum na tej górce. Tu było normalny pałac. I tu był hotel garnizonowy, a teraz to sprywatyzowali, tam jakieś można sobie, jak w Google wpiszecie Pałac Paulinum Jelenia Góra, coś pięknego. A tam są takie, widzicie ten słój?
No.
To się ogórki kisiło na zimę.
Tak?
No tylko, że tu był takie magazyny było i tam ileś tych było. Takie baseny były na kapustę kiszoną, kurczę. A no,
No, dla takiej batalionu, <laughs> to trzeba było faktycznie taki sój na kiść ogórów.
no,
Smalcu, nie? O, ja zjadam taką bajdę ze smalcem i ogórkiem.
no, to już. No, zobaczcie, jakie piękne te są.
Ale są
To wszystko to jest wszystko oryginalne, po niemieckie są te rzeźby.
Proszę sprawdzić na mapie.
Ale ładne.
Nie no, balkoniki, tak jak mówisz, to
Tu była jeszcze kiedyś hala sportowa, ale ją też
O, jaka śliczna wiewióreczka.
czarna czy co?
Czarna, nie? Właśnie mam
Ładne, no.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Patrz, jakie te się tak do góry pną.
No. To coś pięknego to było.
Ładne, ładne.
Pięknie było.
100 metrach skręć w lewo na ulicę Sudecka.
Tu był taki basen Peposz. Tu był ogródek, co wiesz, te ćwiczenia jak na wartę się szło, no nie, ten wartowniczy. I to wtedy to było utrzymane, to wojsko, kurczę, no to trawę kosiło, grabiło. No.
Wiadomo, nie?